Dzień dobry. Dzisiaj zajmiemy się drugim albumem wielkopolskiego trio Towards Hellfire. Poprzedni album Death Upon the Holy Throne zebrał sporo pozytywnych ocen, recenzji i jak najbardziej zasłużenie. Ja zresztą też recenzowałem ten poprzedni krążek i też była to recenzja pozytywna. Drugi album myślę, że powtórzy sukces, oczywiście <laughs> w cudzysłowie sukces. Natomiast jest naprawdę dobrą rzeczą, kontynuacją po prostu pierwszego i to bardzo udaną. Zapraszam. Towards Hellfire to trio, jak już mówiłem, e, trzech panów z Wielkopolski. Główne skrzypce gra tutaj Rambo, który wcześniej e, tworzył Bloodthirst, ale mamy też z zagarami nieśmiertelnego Diabolizera, który gra już w tysiącach tych wszystkich projektów, no i Pilafa na basie. Trzeba jednak też przyznać i oddać cesarzowi co cesarskie, że Diabolizer w tym projekcie akurat, w Towards Hellfire, gra naprawdę fajnie technicznie. To tyle o nim. Przechodzimy do samego krążka. Inquisitors of Blasphemy. Inquisitors of Blasphemy, swoją drogą tak się zastanawiałem, to by było ciekawe, gdyby istniała taka inkwizycja, która zamiast łapać heretyków, łapałaby wierzących. I wiesz, na, wiecie, na przykład byłoby tak. No, panie Stefanie, ale pan dzisiaj jeszcze żadnego bluźnierstwa nie popełnił. Bardzo nieładnie, łamiemy kołem. Albo na przykład ktoś by doniósł na kogoś, że ten tam w tej chatce pod lasem, on modli się codziennie i ma nawet takie zapędy, że chętnie by poszedł do kościoła. No to my go i na tortury. No, to by było dosyć ciekawe, musicie przyznać. No, ale tego nam akurat historia nie zaserwowała. Zaserwowała nam inkwizycję w drugą stronę, przyjemnie nie było. Inquisitors of Blasphemy i tutaj, moi drodzy, jest okładka Rittera oczywiście, tak jak na pierwszym krążku. No i znowu pan Ritter pokazał klasę, ale kiedy on nie pokazuje klasy, to jest wybitny ilustrator albumów metalowych i tutaj w ogóle nie ma żadnej dyskusji.
Wydanie Putrid Cult, bardzo ładne zresztą, naprawdę nie ma się do czego przyczepić. Płyta wygląda świetnie i co też fajne, dobrze się komponuje wizualnie z jedynką, bo tu wszystkie elementy są takie same, tylko sama treść już jest inna oczywiście. E, drugi album, luty dwa tysiące dwudziesty piąty, więc jesteśmy w miarę na bieżąco. czterdzieści minut i osiem kawałków. No i co można powiedzieć, moi drodzy? Można powiedzieć, że to znowu śmierdzi na kilometr Szwecją. Śmierdzi Szwecją, to musicie przyznać, ale tak śmierdzi bardzo przyjemnie, czyli w zasadzie pachnie. E, oczywiście inną Szwecją niż tą, którą mam na koszulce. Akurat założyłem tę koszulkę Marduka, ale e, szczerze powiedziawszy, to on śmierdzi tą Szwecją spod znaku Necrophobic, e, Sacramentum, trochę Dissection, tą melodyjną Szwecją łączącą w sobie black i, i, i death, death metal, bo musimy sobie też szczerze powiedzieć, że o ile pierwszy album był raczej taki właśnie a la Dissection, bardziej był taki black metalowy w swojej totalnej e, e, esencji, tak ten album mam wrażenie, że jest troszkę cięższy. Mam wrażenie, że gdzieś tutaj poszło też troszkę tego hołdu dla szwedzkiego death metalu, ale też tego bardzo melodyjnego. Oczywiście tego dużo tutaj nie ma, tu nadal dominuje ta esencja black metalowa, ale momentami słyszę troszkę inspiracji death metalem szwedzkim, a wyłapuję je, no bo ja tego szwedzkiego death metalu kiedyś namiętnie słuchałem. Jest to też album trochę mniej chwytliwy, mam wrażenie, niż jedynka. Jedynka miała momenty totalnie przebojowe, ale w całości swojej była po prostu bardzo lotna, chwytliwa, naprawdę gdzieś tam potrafiła porwać przez większość swojego czasu trwania.
W przypadku dwójki ta chwytliwość, ta przebojowość jest trochę mniejsza. Ten album jest dużo bardziej mroczny, ten album jest posępny bardziej, aczkolwiek oczywiście i tutaj są momenty totalnie przebojowe, tylko jest ich mniej. Jest ich mniej, e, albo są dużo bardziej stonowane, bo tego, że generalnie ten album jest dosyć przystępny, no to nie da się temu zaprzeczyć, bo te tempa, same melodie, sam styl grania, no wymuszają to wręcz. Tutaj trudno, żeby to było jakieś nudne i nieprzystępne, a jeśli by było, to znaczy, że ktoś kompletnie nie potrafi grać takiej muzyki. Na szczęście panowie potrafią i dzięki temu też trafiają się właśnie tutaj takie fragmenty.
Feel the holy blood. There's no retreat. Monsters and thief, forever to death. No living hell, no chance to survive in eternal pain. There's no retreat. Monsters and thief, forever to death. No living hell, no chance to survive in eternal pain.
No musicie przyznać, że to chwyta, że to gdzieś tam porywa. I e, ten album może w pierwszej chwili nie każdemu podejść tak bardzo, bo on nie każdemu, kto zna jedynkę. Bo ja już też zresztą nawet zdążyłem przeczytać takie opinie, że no fajna ta dwójka, ale jedynka była lepsza. Ja nie będę twierdził, czy jedynka była lepsza, czy nie, bo finalnie dla mnie oba te krążki są z tego samego tworzywa, są z tego samego kamienia zrobione, wyrzeźbione i tylko, że po prostu jedna rzeźba jest troszkę nowsza. Jest to dla mnie naturalna kontynuacja jedynki z lekką zmianą akcentów, z przeniesieniem tych akcentów na większą mroczność, posępność i agresywność. Z tych akcentów, które były na debiucie, gdzie tam jednak więcej było postawione na melodykę. Tutaj nadal ta melodia jest. Tutaj nadal ona w każdej minucie trwania tego krążka się pojawia. E, pojawiają się tutaj przecież nawet solówki. Także to wszystko zostało, tylko po prostu gdzieś została większa uwaga skupiona na tym, żeby ten album był jeszcze bardziej agresywny, jeszcze bardziej posępny i to się udało jak najbardziej. No ale trudno, żeby się nie udało, skoro mamy tutaj trzech naprawdę doświadczonych muzyków, którzy wiedzą, co chcą grać i to też słychać, że oni czują się w tej konwencji doskonale. No bo jeśli nagrywamy pierwszy album, który naprawdę dla niektórych był polskim Dissection, bla, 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 takie tam bzdety, Czyli był po prostu bardzo melodyjny, taki e, chwytliwy właśnie i wpadający w ucho. A potem w tej samej konwencji, nie tracąc swojego D N A, nie tracąc swojego założenia gdzieś tam, jak to ma wszystko wyglądać, nie wychodząc poza te ramy, tworzymy album nadal siedzącym mocno w tejże Szwecji melodyjnej, ale jednak dużo bardziej posępny, dużo bardziej mroczny. No to widać, że potrafią panowie się w tych klimatach obracać. Ale jest tutaj naprawdę bardzo dużo świetnych, świetnych fragmentów, które naprawdę przykuwają ucho i bardzo ważne jest to, żeby tego albumu mm, nie pozostawić jednemu czy dwóm odsłuchom, bo tu jest cała masa smaczków, które można odkrywać.
The stench of divine. No will go, no open law, the plague of divine. Black to go, war and despair, the plague of divine. No time will go, no open law, the plague of divine. Blackness to come, war and despair.
Także podsumowując, e, bardzo udany krążek. Powiem krótko, bardzo udany krążek. Ja może nie będę do niego jakoś nałogowo wracał, bo to po prostu też nie jest w stu procentach moja bajka. Hmm, znaczy inaczej, to jest moja bajka w stu procentach, ale to nie jest w stu procentach moja codzienność. Na co dzień słucham troszkę innych rzeczy, ale tego krążka słuchało mi się naprawdę bardzo dobrze. Inquisitors of Blasphemy to kolejny polski materiał, który pokazuje, że weszliśmy w ten rok dwa tysiące dwudziesty piąty wręcz doskonale. E, także tutaj też nie ma się co zastanawiać. Polecam jak najbardziej się zaopatrzyć w ten krążek, a jeśli ktoś jakimś e, zbiegiem dziwnym okoliczności nie słyszał jeszcze jedynki, no to też powinien to nadrobić. Putrid Cult, także dostępność bezproblemowa. Bardzo, bardzo polecam. Dziękuję bardzo. Do następnego.